Cześć, ja z tej strony Tomek. Chciałbym, żebyście pod tym odcinkiem zostawili 15 łapek w górę. Mam nadzieję, wam się uda. Dzisiaj będziemy tak sobie luźno grać Mortisem. No coś takiego. Może nam się uda 17 rangę wbić nawet. Dobra, zaczęliśmy grać. To jak zwykle ktoś się musi pojawić, tak? Dobra, nikt nie przyszedł. A, bo ten jest... Ale oszust, widzieliście? Nie no, tak to jest najgorzej, jak ktoś to oszukuje. Napiszcie, czy wy tak robicie, jak on. Mnie pewnie zaraz zabije. Ja tu ich mogę pokiwać go. On mnie już za bardzo zdenerwował. Pewnie zaraz mi tu bombę wyrzuci. Widzieliście, jak chciał wysterować? Widzieliście to, co to za człowiek? Piperka na pierwszym? Nie wiem, czy ją zabijać, bo w końcu to też tam chcę bić sobie perk. Ja nienawidzę przegrywać Piperką. Serio, to jest straszne, przyznajcie sami. A i wbijajcie do Farmy Leona, do klubu mojego Farmy Leona. Bardzo fajny klan. I napiszcie, czy chcielibyście ze mną na przykład pograć. Jakbyście się dołączyli do tego klubu, to byśmy sobie pograli o coś takiego. No, napiszcie w komentarzach, czy tam chcecie, czy nie. Fajnie by było, jakbyście się podołączali. Naprawdę, zajebisty klub. Patrzcie, parki w ogóle mi pod nogi lecą. Tylko że patrzcie, ja dałem w tej Piperce wcześniej żyć, no nie dałem, nie chciałem, żeby ona żyła, ale ona mnie teraz to wykończy, coś czuję. Coś tak czuję, takie mam przeczucie. Ej, nie no, co za niemiłaki. Patrzcie, no ludzie. Jest strasznie takie straszne. O, 5 pucharków. Niestety dzisiaj nie może trwać tak długo ten odcinek, bo o 19 mam takie finały. Wiecie, z kolegami sobie gram, więc... Dobra, Bibi. Widzowie, a powiedzcie mi, czy macie psa w domu? O, takie będzie fajne pytanie. Bo ja mam.
Dobra, Jessie na dwóch i tu taki kamper jeden. No nienawidzę. Jak ktoś mnie tak atakuje z nienacka. To jest straszne, ludzie. O, Penny na siódmym. A wiecie, że jak Penny strzela przez skrzynkę, to mocniejsze obrażenia dostaje. Jak ktoś na przykład za skrzynką stoi, to pieniądze jej, które wypadają z tej jej strzału, mocniej biją. A to jest strasznie takie denerwujące dla mnie. No i patrzcie, no i kolejny kamper, no. No jak tak można tak kampić? Zero pucharków, ale dobra, jakoś to przeżyjemy, widzówki. O, mamy akurat takie coś, więc no zagramy jedną rundę na nagrodzie, kolejną na sejfach, na napadzie. I bym mógł kończyć ten odcinek, bo dzisiaj zbytnio czasu nie mam. Może być troszkę taki no taki będzie troszkę fatalny, ale dobra, mam nadzieję, że wstawicie te łapeczki. Będzie miło, tak? A i komentarze sobie włączyłem, niedługo włączę na kolejnym odcinku, więc nie napiszecie mi nic, niestety, ale jakoś tam przeżyję. Dobra. Teraz ta Piperka denerwująca niech zginie. Nie, i przegrałem. Coś, widzowie, napiszcie, czy wygramy to, czy nie. O, przepraszam, nie napiszecie. Ale musimy ją zabić, patrzcie, tą. Chociaż tą, chociaż tą. Patrzcie, bo my mamy jeden człowiek i już oni leżą. Jakby. Co? Widzieliście? Nas dwóch zabili, no fatal. Fatalnie normalnie. Dobrze, że... Ej, patrzcie, jaki rym wymyśliłem. Fatalnie normalnie. Fatalnie, fatalnie. Dobra, tu Nani ten. To jest mój problem, się dowiedziałem. Elo, elo, elo. Widzieliście to, no? No to w ogóle skandal jest. Się jego się pokonać nie da. Czy ten Nani za niezniszczalnego się może wziąć? Może się nazwać niezniszczalny. A jeszcze go nie pokonałem. Nawet razu. A ta Piperka nie go pokona, bo ona to go może na hita wziąć. Co, ona się z nim koleguje, czy co? O co jej chodzi? On ją zabija, a ona nic. Ona sobie nic z tego nie robi, ona sobie stoi. Patrzcie. O właśnie. Nie, i widzicie, nie mam szans. Przegraliśmy to. Teraz nawet, co może, nawet może nie ma słów. No i widzicie. I o taki mały włos. Dobra, to teraz zagramy na napadzie, bo No dzisiaj ogólnie Mortisem gramy, ale jutro już zaczniemy grać innymi zadymiarzami, bo tak na razie to tylko na tych odcinkach Mortis i Mortis. Co nie, widzowie? No ale za chwilkę to się zmieni. Dobra. Tu dostał bombę, pocisk jeden. Dobrze, może to chociaż wygramy, widzowie. Fatal by było, jakby żadnym nawet nie wygrał raz. No, fatal by był, przypał by był. By musiał nagrywać podwójny odcinek kolejny, widzowie. A i napiszcie, czy jutro chcecie, żebym nagrał dwa odcinki naraz. No nie, nie napiszecie, przepraszam. Dobra, i obijam ich safe. Oni mi obijali, więc będzie sprawiedliwie, jak im obiję. Ostatnią bombę? I jeszcze nie, już nie zdążę. O, teraz 51 do 90 iluś. O, patrzcie, tu się odważnie trafił. A, ale się skaleczyłem w palec. Uff, dobra, gramy dalej. To jest ostatnia runda, niestety. O, patrzcie, jaki ten Nani sprytny. Bombę nam chce nam przesłać. To ja już chyba wolę dostać. Nie, i safe oberwał. Ej, zapomniałem, widzowie, że to on ma te ciosy szybsze. Czujący. Jak to się tam mówi. Dobra, teraz szybko, mam szansę. No póki jest czas. Pobijam, widzowie. Dobrze i pięknie. W pięknym stylu wygraliśmy ten odcinek. Nie wygraliśmy odcinek, ale wygraliśmy tą bitwę. Myślę, że ja już mogę kończyć. Pa!